Siemano, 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 witam serdecznie na kanale Obstawiamy. Jak zawsze bardzo miło, że jesteś. Od razu na początek zachęcam do zostawienia łapy w górę pod tym filmem i dziękuję za każde kliknięcie, pcha to wszystko do przodu. Także jesteśmy tutaj wszyscy mega wdzięczni. Oczywiście lecimy z propozycjami kuponów na dzisiaj, bo jest kilka ciekawych meczów, są dogrywane kolejki, więc można oczywiście coś tam skomponować. Do kuponów przejdziemy za chwilę. Klasycznie powiem o promocji na zwrot kasy za przegrany kupon. Konkurs sobie odpalimy. No i zaproszę do tych wszystkich naszych grup. Ten zwrot kasy za przegrany kupon to jest promocja dostępna w Betclicu. Jeżeli ktoś nie ma konta, to można konto założyć, no na przykład z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem i po założeniu konta na przykład taki kupon możesz sobie huknąć. Oczywiście ty możesz sobie zagrać obojętnie jaki kupon, obojętnie jakie typy, kursy, dyscypliny, obojętnie jakie zdarzenia, to nie ma, nie ma znaczenia po prostu. Jeżeli twój kupon wejdzie, to kasa jest twoja od razu do wypłaty. Jeżeli nie wejdzie, to Betclic zwraca kasę minus podatek we freebecie, jednokrotny obrót dwa czternaście na całym kuponie. I to w sumie tak naprawdę tyle. Osoby zainteresowane bezpiecznym kuponem na powitanie odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. Założenie konta to jest minuta i można tworzyć coś na dziś. Na przykład na dziś. Zanim przejdziemy dalej, zapraszam do naszej grupy na Facebooku, ponad sto dziesięć tysięcy ludzi, zapraszam na Instagrama, zapraszam na Discorda, tam ponad dziesięć tysięcy typerów. To linki wszystkie znajdziecie w opisie pod tym filmem i tam znajdziecie też linki do dwóch naszych pozostałych kanałów na YouTubie, Strefa Typów, Strefa Typerów. Serdecznie zapraszam. Lecimy z konkursem. Jak zawsze kasa w Betclicu do zgarnięcia i co trzeba zrobić, żeby o nią powalczyć? Subskrybować kanał Obstawiamy. Łapę w górę zostawić tutaj pod tym filmem i w komentarzu typujecie dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Wolfsburgiem a Bayernem Monachium. Dopisujcie swój nick gracza z Betclica, typujecie do dwudziestej trzydzieści, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez niku gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie, czyli standard. I przechodzimy do meritum tego kolejnego materiału tworzonego przy współpracy z Betcliciem. Dwa kupony od osób, które już typowały w miniony weekend i kupony były trafione i raz, dwa, trzy, cztery kupony od osób, które jeszcze nie typowały. Zaczynamy od kuponu Łukasza, który ostatnio ustrzelił i to bardzo ładnie ustrzelił rzuty rożne drużynowe za tysiąc osiemset złotych na dobrym proficie. I dzisiaj, słuchajcie, też za tysiąc osiemset złotych są ładowane rzuty rożne drużynowe. I to takie dosyć niskie linie, bo są ładowane rożne na underdogów, bo zdecydowanie Almeria jest underdogiem w meczu z Barceloną, ale oczywiście statystycznie, słuchajcie, tutaj mamy trzy rożne zaproponowane, nie? A Almeria w ostatnich pięciu meczach bije tak, cztery rożne, piętnaście rożnych z Atletico Madryt, cztery rożne, cztery rożne, sześć rożnych. No poniżej czterech rożnych ostatnio nie schodzą. Statystycznie nie ma się tutaj do czego przyczepić. Jeżeli chodzi o Bochum, również bardzo trudny przeciwnik, ale również ostatnio są dobrze bite rożne przez Bochum, bo sześć, pięć, sześć, pięć, trzy. Też w pięciu ostatnich meczach nie zeszli poniżej tych trzech rożnych. Także tutaj no statystycznie mówię, do tych propozycji, tak jak często gadamy, nie? Że no można by było trochę lepiej, bo statystycznie się nie spina. Wiadomo, że to jest sucha statystyka, ale trzeba mieć jakieś odniesienie. Moim zdaniem nie ma się do czego przyczepić. Mam nadzieję, że to będzie drugi trafiony z rzędu kupon Łukasza i że będziemy mieli łowcę rzutów rożnych drużynowych. Chciałbym. trzy tysiące siedemset czterdzieści dziewięć, dawaj. Drugi kupon jest od Bartka, który również w miniony weekend trafił bardzo ładny kupon.
E, tu nierozbity, nieominięty podatek, no ale dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych profitu, a teraz już kupon jest rozbity, bo dwa razy sześćset osiemdziesiąt na dwa tysiące dwieście czterdzieści dziewięć, więc szybko wyciągnięte wnioski i, i taki pomyślunek, że faktycznie można to ominąć, można to rozbić, e, można wykiwać ten powiedzmy dodatkowy podatek. I tutaj mamy tak, zwycięstwo Fenerbahce, czyli Liga Turecka, tam była chwila przerwy przez tą e, bitkę, w której sędzia bardzo mocno oberwał, były przez chwilę mecze zawieszone, ale wracają do gry i to jest ciekawe, bo Fenerbahce wiadomo, w tym sezonie jest wybitne, grają świetnie, fajną, ofensywną piłkę dla oka, bardzo dobrą, bo to się podoba. Są liderem, jeżeli chodzi o Ligę Turecką, tyle samo punktów co Galatasaray, ale lepszy bilans bramkowy, a Kayserispor jest na miejscu trzecim, nie? Oczywiście to jest tam jedenaście punktów różnicy po piętnastu kolejkach, ale no nie są chłopcem do bicia w tym sezonie gospodarze. Mimo wszystko Bartek twierdzi, że Fenerbahce tutaj sobie bez problemu radzi, bo nie jest tajemnicą, że właśnie no pewnie między Fenerbahce a Galatasaray rozstrzygnie się, przynajmniej po tych piętnastu kolejkach można tak stwierdzić, walka o te najwyższe cele w sezonie ligowym. Do tego mamy Bayern Monachium do przerwy, no i tutaj tak, wiadomo, Bayern Monachium na zwycięstwo okolice jeden trzydzieści pięć, totalnie się to nie spina, nie opłaca. Mecz wyjazdowy z Wolfsburgiem, który ostatnio przeplata porażki ze zwycięstwami, bo były dwa zwycięstwa no, z Lipskiem i w poprzedniej kolejce z Darmstadt, ale poza tym ostatnio też trzy porażki. No a Bayern Monachium to Bayern Monachium. Poprzednia kolejka ze Stuttgartem i tutaj sporo osób twierdziło, ja też tak twierdziłem, że będzie wyrównana walka. Tutaj tak, jeden do zera do przerwy, mogło być trzy, ale dwa gole zwarowane, cofnięte. No finalnie skończyło się trzy do zera e, i tyle Stuttgart miał do powiedzenia, nie? I, i tutaj podejrzewam, że jest taki zabieg, żeby ten kurs troszkę sobie na mecz Bayernu podbić, bo wiadomo, że no prowadzenie do przerwy jest ze zdecydowanie wyższym kursem niż samo zwycięstwo faworyta po kursie jeden trzydzieści pięć, nie? No i mamy jeszcze zwycięstwo, słuchajcie, Interu Mediolan w Pucharze Włoch, to jest jedna ósma finału z Bolonią. Ja myślę, że Inter jest nie do dotknięcia, nie? W miniony weekend dwa do zera z Lazio na wyjeździe. E, oczywiście Bolonia wygrała z Romą też w miniony weekend w ligówce. Bolonia jest na czwartym miejscu, top cztery dla Bolonii, myślę, że to jest fantastyczna sprawa. E, ale generalnie wydaje mi się, że Inter grający obecną piłkę, obecny futbol jest poza zasięgiem dla każdego na włoskim terenie. E, sam fakt, że tutaj między czwartą Bolonią a, a właśnie Interem mamy trzynaście punktów różnicy po szesnastu kolejkach, to jest naprawdę dużo. Inter gra dobrze, moim zdaniem Inter nie odpuści pucharu, e, więc ja tutaj pod typem Bartka jak najbardziej z chęcią się podpiszę, bo też mi się wydaje, że Inter to po prostu Jezus, no po prostu wygra, nie? Dalej mamy kupon od Roberta, debiucik za dwa i pół tysiąca złotych na sześć tysięcy czterysta trzydzieści pięć złotych. Monaco z remisem i over półtora gola. No i tutaj oczywiście tak, ostatnia kolejka, Monaco grające na własnym terenie z Lyonem, z Lyonem, który jest na miejscu szesnastym, ale z Lyonem, który faktycznie chyba powoli zaczyna się odbudowywać. Monaco to spotkanie przegrało jeden do zera ku zdziwieniu wielu.
wielu typerów, no mimo wszystko cały czas są w top trzy, nie? Też w miniony weekend Paris Saint-Germain potraciło punkty, bo zremisowane spotkanie w ostatnich minutach z Lille. No i jeżeli tutaj wrócić ma Monaco na zwycięską ścieżkę, to pewnie lepszego przeciwnika, no ciężko trafić. Toulouse pierwsze miejsce nad strefą spadkową, e, same porażki, remisy ostatnio czternaście punktów tylko w szesnastu kolejkach, dla porównania Monaco trzydzieści. E, tutaj mamy jeszcze dorzuconą podpórę, ale muszą być minimum dwa gole w meczu, nie? E, dalej mamy Hiszpanię, mamy spotkanie Athletic Bilbao, które gra na własnym terenie z Las Palmas. Athletic Bilbao po no bardzo ważnym dla nich zwycięstwie w poprzedniej kolejce z Atletico Madryt są aktualnie na piątym miejscu, no ale do takiego miejsca trzeciego, do Barcelony, to jest aktualnie strata tylko i wyłącznie trzech punktów. Naprawdę tutaj dobry sezon jak na razie w wykonaniu Athletic Bilbao. Grają na własnym terenie z Las Palmas, które też nie jest najgorsze. Las Palmas ostatnio miało dwa zwycięstwa z rzędu z Getafe i z Alaves, czyli może nie z takimi najmocniejszymi przeciwnikami, ale też coś tam punktują, bo to jest aktualnie dziewiąta lokata. No tutaj zdaniem Roberta, Robert wie, że skoro dwa i pół koła w to leci, Bilbao wygrywa i minimum dwa gole w meczu, czyli czyste zwycięstwo, na przykład dwa do zera, dwa do jednego dla Bilbao, nie? I mamy jeszcze dorzucony overek w drugiej lidze hiszpańskiej, mianowicie w spotkaniu Eibar i Gijon. I tutaj taki klasyczny overek półtora, cyferkowo to można powiedzieć zachęca, bo jeżeli chodzi o gospodarzy, średnio dwa przecinek dziewięćdziesiąt pięć gola na spotkanie w tym sezonie, goście dwa przecinek zero pięć gola na mecz, więc tutaj cyferkowo można powiedzieć, że to się spina statystycznie. Dalej, trzy kupony jeszcze. Kacper proponuje nam rozbitego dubla za dwa tysiące, czyli dwa razy tysiak na dwa tysiące dwieście siedemdziesiąt. Jest ten mecz Lyonu. Lyonu, o którym przed chwilą gadaliśmy, że powoli gdzieś tam proces odbudowy się zaczyna. Było to zwycięstwo z Monaco w poprzedniej kolejce, wcześniej z Toulousą trzy do zera. Teraz grają z Nantes, które też ostatnio dwa mecze w łeb dostało, co prawda z Paris Saint-Germain, no i drugi z Brest, które też jest wysoko, bo na piątej lokacie. No ale zdaniem Kacpra po prostu Lyon po tym dwukrotnym przełamaniu i takim fajnym, naprawdę dobrym, ważnym zwycięstwie dla nich, kontynuuje tą pasę zwycięstw. No przeciwnik pewnie nie jest jakiś najtrudniejszy. Jeżeli wracasz na dobre tory, zaczynasz grać fajnie w piłkę i coś tam się zaczyna układać, to myślę, że Nantes, grając u siebie, no pewnie jest tam do kulnięcia, nie? Kacper też tak twierdzi, dorzuca nam brameczkę Lens. Brameczkę Lens, które gra a, z Niceą Bułki. No i tak, troszkę ta y, wielka, y, wielka, y, jak to powiedzieć, troszkę ten mit, y, wiecie, monolitycznej obrony Nicei zostaje rozbity, bo oni co prawda, no stracili cały czas dziewięć goli, nie? W szesnastu meczach, ale pięć goli stracili w trzech ostatnich meczach. No zaczęli te gole tracić, ta ostatnia kolejka z Le Havre trzy do jednego przegrany mecz, trzy bramki stracone. Nie dziwię się, że gdzieś tutaj jest ładowany ten gol Lens. Może kurs nie jest za wysoki, ale jako taki dopychacz do dubla zdaniem Kacpra No jak najbardziej odpowiedni, więc coś takiego w dublu za dwa tysiące złotych. Nierozbity kupon od Dominika, też dwa tysiące złotych na stawce, ale nierozbite na sześć tysięcy sześćdziesiąt sześć złotych. Treble. Legia z remisem i under trzy i pół goli. Legia przed chwilą z Cracovią grała, to jest zaległy mecz z drugiej kolejki, o ile dobrze, e, dobrze kojarzę. Legia wygrała na własnym terenie z Cracovią dwa do zera. Tam Cracovia tak naprawdę nie miała za dużo do powiedzenia, w ogóle według panującej opinii mało porywające spotkanie. No i po prostu Dominik liczy na to, że Legia się zrewanżuje, a nawet dokłada sobie podpórę, czyli że po prostu może być jakieś zero zero, jeden jeden lub zwycięstwo Legii, ale maksymalnie trzy gole w meczu. No kumasz, o co chodzi. Do tego overek dwóch i pół goli w meczu Liverpoolu i West Hamu. No tutaj sytuacja też ciekawa, no bo to jest E F L Cup, ćwierćfinał. Liverpool po meczu z Manchesterem United i mimo tego, że było zero do zera, to naprawdę ten mecz fajnie się oglądało, bo były te akcje, Liverpool cisnął, starał się, United tam z trzy razy się odgryzło, gdzie naprawdę byli bliscy gola, tam Højlund zepsuł ze dwie takie naprawdę dobre sytuacje, a jeżeli chodzi o West Ham i o ich spotkania ligowe, to trochę sinusoida, bo potrafią wygrać dwa do jednego z Tottenhamem na wyjeździe, żeby potem na wyjeździe dostać łupnia od Fulham pięć do zera, żeby potem znowu dwa kolejne spotkania wygrać z Freiburgiem w Lidze Europy dwa do zera i z Wolverhampton trzy do zera na własnym boisku. Naprawdę potrafią dostarczyć emocji. No i tutaj wydaje mi się, że już w ćwierćfinale się postawią. E, czy, kto wygra, to ja to nie wiem, nie? Ciężko stwierdzić. No faworyt, wiadomo, że Liverpool jest faworytem. Dominik nam proponuje po prostu overka. Trzy gole w meczu i jest zadowolony. No i też jest ten mecz Interu, o którym gadaliśmy, czyli po prostu dwa gole Interu w tym meczu, e, w meczu pucharowym dzisiaj taka propozycja od Dominika na dwa koła. No cztery tysiące profitu może z tego wpaść, byłoby dobrze. A jeszcze większy profit może wpaść z kuponu Pawła. Tutaj jest ta miniaturkowa, że tak powiem, znaczy nie, że malutka, tylko yy, to kupon, który jest na miniaturze filmu. Po prostu taśma od Pawła, kilka mocnych zdarzeń na dzisiaj wybranych na piętnaście tysięcy złotych. E, wiadomo, że tutaj dużo musi się wydarzyć, jak zawsze przy takich kuponach, na których jest sporo zdarzeń, no ale stawka jest mocna. Potencjalny profit, no myślę, że taki profit na święta to przydałby się każdemu. Ja trzymam kciuki, żeby tutaj te wszystkie typy z tej taśmy się też zazieleniły i żeby cokolwiek tutaj oddało. Weekend bardzo przeciętny był, miniony weekend, bo w sobotę jeden, jeden kupon siadł, w niedzielę ciut lepiej, bo dwa i to takie mocne za dwa tysiące i, i jeszcze jeden taki mocny. E, no w każdym razie mam nadzieję, że dzisiaj coś się zazieleni. Przypominam tylko na koniec, że tutaj na kanale, wiecie, ja chciałbym, żeby jak najwięcej siadało. Wszyscy w ekipie byśmy chcieli, bo jest kogo chwalić i wszystko jest pchane do przodu. Ale no są takie okresy, że idzie ciężko i proszę o tym pamiętać, że tutaj nikt żadnej gwarancji nigdy nie daje, że te kupony równie dobrze, e, jeśli dobrze wyglądają na papierze, to równie dobrze mogą się zesrać, nie? Każdy z tych typów. To o tym proszę pamiętać, bo tutaj nikt nigdy absolutnie nie chce niczego gwarantować. E, na sam koniec oczywiście dziękuję, że oglądałeś do samego końca, dziękuję za zostawioną łapę w górę, dziękuję za subskrypcję, zapraszam do naszych grup, wszystkie linki w opisie pod tym filmem. Dobrych świąt jeszcze wam nie życzę, bo na pewno w sobotę poleci film, czyli tak e, czysto przed świętami e, sweter świąteczny założę czy coś i sobie życzenia złożymy. Trzymajcie się, zieloności jak macie coś pograne, Prawdopodobnie piętnasta tutaj na kanale dzisiaj transmisja na żywo, także wpadaj, jesteś mile widziany, pozdro, elo, siemanara.